Wielu z Was mnie pyta, kto jest według mnie najlepszym dunkerem na świecie i szczerze, bardzo ciężko jest wskazać w takiej kolejności 1, 2, 3, kto jest naprawdę tym najlepszym dunkerem na świecie, bo każdy dunker ma w sobie coś wyjątkowego i jest bardzo indywidualną jednostką na swój sposób. I właściwie nikt nie wygląda tak samo i nie robi zawsze takich samych rzeczy. Ale bez zastanowienia, jeśli ktoś by mnie spytał o trójkę najlepszych dunkerów na świecie, na pewno w tej trójce umieściłbym gościa, który nazywa się właśnie, tak jak w tytule, Guy Dupuy. Ten gość to jest po prostu psychol, to jest legenda tego sportu i to jest jeden z pionierów, można powiedzieć, tego sportu. To, ile ten gość jest w branży i to, jak długo skacze, to, co wygrał, to, co osiągnął, po prostu rozwala mózg. On urodził się w 87 roku, więc teraz ma już prawie 35 lat. Aktywny jako dunker jest właściwie od 2004 czy 2005 roku. On, gdy miał 19 czy niecałe 19 lat, wygrywał konkurs wsadów Ligi Francuskiej, robiąc za plecami, robiąc pod nogą. To jest po prostu niewyobrażalne, co ten gość prezentował. Dlatego dzisiaj film cały o Guy Dupuy, czy Gaju, czy Geju, nazwijcie sobie jak chcecie. Trochę filmów mam tutaj z YouTube'a przygotowane, więc chwilkę to potrwa, bo to, jak wszechstronnym dunkerem i ile nowych wsadów i niepowtarzalnych wsadów dla niego on robił, jest po prostu niesamowite. Ale na początek chciałbym w ogóle przenieść się naprawdę do przeszłości, do serii, której na pewno nie znacie, a chodzi tutaj o serię Streetball Extreme, która była transmitowana na kanale Extreme Sports. Generalnie grupa graczy, grupa streetballowa z Wielkiej Brytanii robiła tour po Europie, gdzie rywalizowała z najlepszymi, w cudzysłowie, reprezentacjami streetballowymi i byli chociażby w Polsce w 2005, 6, 7 roku, jakoś tak trwał ten tour. I byli chociażby w Krakowie i Warszawie, mieli okazję grać przeciwko jeszcze młodemu Emilowi Olszewskiemu i naprawdę reprezentacji Krakowa i Warszawy, z tego co pamiętam, ale nie o to chodzi. Jeśli wam chcecie się więcej coś dowiedzieć na temat tego, to nagramy osobny odcinek, chociaż nie chciałbym tutaj w kierunku streetballa iść, bo wiele osób ma dużo większą wiedzę na ten temat niż ja. Ale przenosimy się tutaj do Filmiku ze Streetball Extreme, dlatego że w finałowym odcinku grupa Streetball Extreme pojawiła się w 2006 roku we Francji, w Paryżu, gdzie zagrali mecz przeciwko Slam Nation, a Slam Nation, jak wiadomo, właśnie już w tych latach miało w swoich szeregach Guy Dupuy i on pokazał im, rozjebał im mózg. Oni sami tutaj chcieli zrobić pokazik wsadów, ale pojawił się ten gość, 18-latek, który właśnie przekłada pod nogą na oczach, nie wiem, czy to Shakira, czy mi się wydaje. Za plecami spudłowane ujęcie z dołu, oczywiście obraz rozciągnięty, więc ciężko coś stwierdzić, ale on fajnie tutaj oczywiście chłopaki też skakali. No oczywiście tu jest ekipa Slam Nation zmieszana z... Chociaż nie, tu już jest pokaz samego Slam Nation dla właśnie chłopaków ze Streetball Extreme i patrzcie tu. Nad pięcioma. To jest chyba Steve Lobel, nie chcę teraz skłamać. Windmill nad rowerem. He's the nicest one here. Zrobił niesamowite wrażenie na chłopakach. Patrzcie tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nad sześcioma osobami bez żadnego push-offa, odpychania, nic z tych rzeczy. Co on tu odpierdala? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciu stojących typów. I on robi nad sześcioma typami gwoździa tomahawka. Pamiętajcie, on tu ma 18 lat. To jest istna masakra. I to, jakiego miał gena ten ziomek, on był po prostu stworzony do tego. Nie dość, że wyglądał Snap. On był też bardzo młody Snap. He's nice. Generalnie wszyscy byli tutaj w szoku, no i jak mogli nie być w szoku? Ale z ogólnie tych migawek ze Streetball Extreme chciałbym przeskoczyć do konkursu wsadów. Pauza. Z 2000 to już siódmy rok. On w szóstym już startował na konkursie French All-Star Game. Oczywiście mecz gwiazd Ligi Francuskiej. I patrzcie tu. 2007 rok. Windmill nad czterema kucającymi osobami. Na jakiej wysokości, na jakiej mocy Guy Dupuy wsadzał, to jest po prostu nieporozumienie, bo on po prostu wyżywał się zawsze na obręczy. Pod nogą nad kucającymi osobami. Ja przypominam, że on tutaj nie ma nawet chyba 20 lat albo ma 20 lat. To jest istna masakra. Ale przeskakujemy sobie cyk bardzo szybko do kilku mixtape'ów właśnie z Guyem, gejem, nie wiem, skomentujcie, znaczy odmieńcie sobie to, jak chcecie. Top 55 wsadów Guy Dupuy, szczerze nie da się nawet tego upchnąć 55. Na początek mamy pod nogą z ręki, które dawał naprawdę, no to był jego standardowy wsad, który dawał właściwie na każdym możliwym konkursie i to, jak lekko on to robił, to dla niego było po prostu tak proste. Nie wiem, czy dla jakiegoś dunkera na świecie pod nogą z jednej nogi było tak proste. Czy to w wersji z narzutu, czy to w wersji z ręki, czy każdej innej. No tutaj jeszcze rączkę dał do tyłu, co jest w ogóle niesamowite. Za plecami również to jest jego wsad. On wsad za plecami robił również nad kilkoma osobami w każdej możliwej wersji. 180 pod nogą, a właściwie bardziej znany wsad dla was, dla wielu osób, które tam dopiero zaczęły się interesować wsadami, to będzie po prostu Space Jam, no bo takiego Space Jama dał Zach LaVine, ale Guy dawał to już dużo, dużo wcześniej. Patrzcie tu, z dwóch nóg. Z dwóch nóg stopy na wysokości praktycznie barków. To jest naprawdę bardzo rzadkie, że dunker, wiadomo, zawsze dunker ma tą jedną dominującą swoją technikę. U niego jest ta technika dominująca z jednej nogi. On był skoczkiem z jednej nogi. Frequent Flyer, Easy J, no bo jego skoki wyglądały bardzo lekko. Ale z dwóch nóg on potrafił robić wsady takie jak goście, którzy dominowali. Dwoma rękami Jay Rich z jednej nogi tyłem. Nie będę tutaj się czepiał, że kosz niższy, wyższy, bo oczywiście kosze na LA Fitness i te wiadomo no, na klipach Dunkademics są niższe, ale on miał wyjebane, czy to był kosz 3.10, czy to był kosz 3.0, on robił cały czas to samo. Windmill nad grupą i patrzcie tu, to nie są jakieś stare super klipy. Double up z dwóch nóg i patrzcie, jak to wygląda. Kosmicznie, on jest skoczkiem z jednej nogi. Double up z jednej nogi. Ogólnie Guy Dupuy to jest niesamowite, że każdy wsad, jaki był w stanie dać praktycznie z jednej nogi, on był go w stanie dać z dwóch nóg. To jest kurwa po prostu niewyobrażalne. Scoop, który robił Worm, który robił potem na konkursie wsadów NBA DeMar DeRozan, którego właśnie Worm nauczył tego wsadu nad stojącą osobą. Patrzcie. Do dwóch rąk, do reverse windmilla, niekoniecznie to był scoop, źle podpisany. 360 windmill, na przykład te... Zaraz, to było podpisane reverse 360 windmill. Czekaj, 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 czekaj.
Nie jest, to jest... Co on tu robi? On to daje za plecami. Masakra, dobra. To wsad bardzo znany, nad 5 czy nad 6 stojącymi osobami. No po prostu cały Guy, 6 osób. I bardzo ważne jest tutaj to. On się tu nie odpycha. Nie ma piłki na głowie. On po prostu bazuje na swoim lataniu. Masakrator. Pod nogą, nad grupami, nad naprawdę... Ktoś mi może powiedzieć, ale to jest monotonia, on cały czas robi pod nogą. Tak, on robi dany wsad na 300 możliwych rodzajów, ale co robią inni dunkerzy? Przecież tu nie ma nic naprawdę odkrywczego. Robią windmilla z ręki, windmilla nad kimś, windmilla nad grupą, windmilla z narzutu. Tu jest to samo, tylko że gość robi pod nogą albo jakiś inny bardziej przejebany wsad, jak właśnie na przykład za plecami, <laughs> dwoma rękami. Tutaj tylko kosz ogólnie wygląda na bardzo niski. Pendulum, czyli wsad Kilganona, który on robił z dwóch nóg, no to Guy się nie pierdolił, po prostu robił to z jednej. Tamalach, czyli generalnie o co chodzi w tym tamalachu, przekładamy pod tą nogą, z której wyskoczyliśmy. 360 scoop, zarówno z narzutu, zarówno z ręki, robił to wszystko. Pendulum, no tak jak mówiłem, no ktoś by powiedział, a bo on robi te same wsady. No widzicie, pokazał wam kolejną wersję tego penduluma od boku deski. No patrzcie tu. Na wyjebce to nie jest jego technika. Na wyjebce no robi sobie 360 pod nogą. Nawet patrząc sobie na dzisiejsze czasy i nawet na dunk elite, jakie robi wsady, no tak samo 360 pod nogą wiadomo, robi lipek i robi to lepiej, z większą mocą i tak dalej, ale czy widzicie na przykład Lipka albo Millera, że nagle zmieniają całkowicie sobie, nie wiem, nagle chuj, odpierdalają z jednej nogi nad 5 osobami albo nad kilkoma osobami pod nogą na konkursie? Nie ma czegoś takiego. A Guy Dupuy potrafił nagle od tak pal licho odpierdolić z jednego kroka 360 pod nogą z innej techniki. To jest po prostu miazga. Z daleka robił oczywiście wsady z daleka, jednak nie był to poziom lotów zbliżony do Jamesa White'a, bo jednak Guy Dupuy też nie miał 2 metrów wzrostu. Fake behind the back, czyli po prostu oszukańcze za plecami. Dużo miał takich fejków, czyli generalnie piłka nie przychodzi pod nogą, tylko wraca. Quai. No patrzcie, to jest pod nogą nad stojącą osobą. Double up 2-0. Nie ma tu odpycha, nie ma tutaj pomocy, ale patrzcie na moc, z jaką on robi ten wsad. To jest takie kurwa...
Nie wiem, no musiałbym przypierdolić sobie w coś metalowego, żeby wam pokazać, co on robił. Jego każdy wsad tak samo tu. Wszystkie są tak mocno wsadzone i tak czysto, że nie da się opisać. 360 za plecami, no to jest niesamowicie trudny wsad. Dla gościa, który generalnie dominuje skokiem z dwóch nóg. Isaiah Riviera jest ogólnie na przykład fanem Guy Dupuy. Dupuya, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to już odmieniać. Gaja, będę mówił Gaja. Jest, co nie jest poprawne, jest fanem Gaja. I on, który skacze z lewa prawa i to jest jego naskok, on nie ma takiej łatwości i takiego wyglądu nawet jak Guy. W ogóle, jeśli chodzi o wsady nad autami, on się tu oświadczy po tym wsadzie. Ogólnie jeśli chodzi o wsady nad autami, to jest nieporozumienie, do tego przejdziemy. Pod dwoma nogami walił praktycznie w każdej możliwej konfiguracji, nad ludźmi, z fejkami. Fake double up 2.0 nad człowiekiem, nad czterema motorami. Kurwa, kumacie to? Wsad nad motorem jest spoko, robi wrażenie, zajebiście. Cztery motory. No wyobraźcie sobie, przyjeżdżasz na konkurs wsadów i mówisz do organizatora, wiesz co, ogarnij mi 13 motorów i dwie łodzie. Rozpierdol, nie? Budżet konkursu wsadów rozjebany. Cztery motory. Nad czterema motorami gość robi pod nogą. 360 pod nogą, nad kucającą osobą. Lipek dawał również, Lipek robi to do dzisiaj. Reverse behind the back. Przypomina wam to coś? Tak, to jest wsad, który dał Zach LaVine w konkursie przeciw Aaronowi Gordonowi jako pierwszy. I wiecie, skąd ten wsad wziął Zach LaVine? No właśnie, już wiecie, od tego właśnie chorego pojeba. Bo ten gość... No to jest właściwie Space Jam nad stojącą osobą. Istna masakra. Nad poruszającym się gościem na deskorolce czy na rowerze to już nawet nie będę mówił, bo samą... Ale ma Achillesa, patrzcie tu. Patrzcie sobie, jak gość się wybija. Patrzcie, długość Achillesa, jego Achilles jest dłuższy niż wy wszyscy razem w kupie. Nad poruszającym się obiektem, no... Masakra, no on to robił, nie? Robił to właściwie na Ghetto Games, na wielu konkursach. Nad 60 inch box. Wiecie co? Wiele osób się chwali rekordami, że sobie robi box jumpa na takie coś, a on nad tym robi pod nogą. Za plecami od boku deski. Ten kosz jest akurat niższy, no to te LA Fitness to wiadomo, ale... Reverse pod dwoma nogami. Kurwa, no to jest tak niewygodne do zrobienia z jednej nogi.
Reverse pod nogą Scorpion. A ogólnie wsady nad autami to ogólnie u niego jest nieporozumienie. Naprawdę, jeśli chodzi o wsady nad autami, nie było chyba takiego gościa jak on. Jeśli chodzi o wsady nad autami, on robił wszystko. Nieważne, czy to było cabrio, czy to było dach. Jakie wsady umiał zrobić bez auta, czyli pod nogą, za plecami, tak. To w ogóle nie. To jest normalnie lekkoatletyka. Niesamowite jest to. Gość sobie z takiego mini podskoku, z takiego doskoku daje pod nogą. A, nie chcę nawet komentować. Pod dwoma nogami nad stojącą osobą z jednej nogi. To jest jeszcze trudniejsze niż zrobienie tego z dwóch nóg, bo z dwóch nóg jesteśmy w stanie się troszkę dłużej utrzymać jednak i mamy większą kontrolę, nie lecimy tak do przodu strasznie jak przy skoku z jednej nogi. Pojeb. Pod nogą, nad rowerem, mówiłem o tym oczywiście. Klip dunkademics, no bo wiadomo, masa jest wsadów na dunkademics. Pod nogą, od boku deski, nad stojącą osobą. No już nie wiem, co normalnie mam mówić o tych wsadach. Za plecami, nad poruszającym się obiektem. Pod nogą, nad autem. I wiecie co? Tu jest nad cabrio. I nie wiem, czy nawet wiecie, ale taka bardzo ciekawostka. I w sumie już szybko spierdalam i już tutaj już szybko odpalam YouTube'a. Tak, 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 szybko, szybko, szybko. I patrzcie tu. Guy Dupuy between legs car. I wiecie co, że pierwsze pod nogą nad autem dał w Polsce, w Gdyni w 2011 roku. I tu macie filmik z treningu. Kadurziani, to jest slash, slash chyba. Pod nogą nad autem. Nie ma tu low rimów, nie ma tutaj nic takiego. Tutaj tak samo, patrzcie, go basket. To wszystko się działo w Polsce. Pierwszy raz w historii, patrzcie. Patrzcie, 2011 rok. Gdynia. Pod nogą nad BM-ką. Wracamy do tamtego klipu. Tak jak widać, Guy Dupuy również w Polsce też coś zostawił. Chociażby w Krośnie był kiedyś z... Masakra. Masakra. Ze Slam Nation. Pod dwoma nogami 2-0 nad stojącą osobą, czyli z narzutu pod dwoma nogami nad stojącą osobą. Masakra, to jest naprawdę trudne. Trzeba mieć w głowie coś. To tak samo 5 point dunk, czyli generalnie po rzucie piłka jeszcze nie spadła przez siatkę dobrze, a on już robi.
To nie, tutaj akurat z osobistego bym się nie kłócił, bo on słabo latał z osobistego. Pod dwoma nogami nad jadącym gościem. I wiecie co? Też na uwagę zasługuje fakt, że nie wszystkie wsady są w idealnych warunkach. On tu jebie to między drzewkami, na jakimś boisku, na jakimś asfalcie. On skakał wszędzie, na każdej. Tam nie było wymówek, a bo złe warunki. Hide and seek. Lost and found, nazywajcie sobie to różnie, ale generalnie podanie za plecami i znalezienie tej piłki. 360 pod dwoma nogami. Za plecami, tu Zach LaVine siedzi, on ogląda te wsady. On był w szoku, Zach. Za plecami, nad autem. Wiecie co? Tu nie ma nawet wszystkich jego najlepszych wsadów. Tych wsadów można by znaleźć tutaj naprawdę setki, tysiące. On robił, patrzcie. Mówiłem, no jak 360 pod nogą robił na wprost kosza, to on to zrobił nad kimś, zza tablicy, w każdej możliwej opcji. Nad rowerem mieliśmy z boku deski, no z zasłoniętymi oczami, no istna masakra. Ale na przykład macie Guy Dupuy over car, tak samo wpiszę, bo tu tak samo, no szkoda tych klipów oglądać, bo to musicie sami pooglądać, to są godziny oglądania. Patrzcie. Reklama, Asseco, zajebista. Chuj wam w dupę, nie będę tego oglądał, pomiń. Patrzcie tu. Nad Mercedesem, nad dachem. Ten Mercedes to nie jest niskie auto, to nie jest Lamborghini, to nie jest Ferrari, Cabrio i tak dalej. To jest dach. On nad tym, na boisku outdoorowym robi pod nogą. Pozycja, jaką przyjmuje, to jest gimnastyka. Nie, nie, nie mam nic więcej do... Nie oglądamy tego już, ja mam dość. Ogólnie podsumowując, Guy jest w top 3 najlepszych dunkerów ever. Dla niektórych może być nawet na pierwszym miejscu, absolutnie nie mam nic przeciwko. Gość robił wszystko, z każdej nogi, z każdej techniki, na każdym możliwym konkursie. Czy to jakimś pseudo niszowym konkursie, czy to dla 15 tysięcy osób na konkursie wsadów Ligi Francuskiej, czy to startował z innymi najlepszymi dunkerami na świecie, a skakał w takich latach, gdzie byli najlepsi dunkerzy na świecie. Skakał z nim Lipek, skakał z Staplesami, skakał z Kilganonami, skakał z T-Dubami, skakał z Just Flyami, skakał z legendami. Nie wiem, co kurwa więcej powiedzieć. Ogólnie psychopata, chociaż Jedyne, czym mi podpadł, to właściwie tym, że tam mówił w necie, że ma 60 inchów wyskoku i się śmialiśmy ogólnie, że media też to powielają i że chyba podał box jumpa, że ma 60 inchów wyskoku. No nie miał na pewno tyle, bo miałby pewnie klatkę piersiową nad wymiarowym koszem. No i druga rzecz jest też taka absurdalna, on podaje zawsze, że wygrał kilkaset, czy tam 300, czy 400, czy 1000, nie pamiętam, nie chcę skłamać, konkursów wsadów. Ale jakaś absurdalna wartość, co jest praktycznie niemożliwe do osiągnięcia, bo by musiał skakać, wygrywać minimum chyba kilka konkursów wsadów w tygodniu przez 15 czy 20 lat. Ale patrząc na tego gościa, ja już nie wiem, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. A dodatkowo jest niesamowite to, że na przykład na takim turnieju jak Germany Reality Check, to tak kurwa zakopcił w szatni, bo on lubiał jointa se przypierdolić przed skakaniem i często jest taki. Widać, nie przeszkadzało mu to. Są różne metody. Jeśli coś wydaje się głupie, a działa, to wcale nie jest głupie. Dzięki za oglądanie, łapa w górę. Napiszcie w komentarzu, jakiego dunkera z takich legend oczywiście, które uważacie za legendy, powinienem ocenić następnego. Dzięki. Siemanko.